Cześć, nazywam się Paweł i jestem właścicielem Pokoju Wspomnień. W tym odcinku dowiesz się, czy goście chcą korzystać z naszej atrakcji i dlaczego bardziej niż z innych. Zrealizowaliśmy już blisko pięćdziesiąt wesel, co daje około pięciu tysięcy gości, którzy odwiedzili pokój. Na podstawie tego doświadczenia mogę spokojnie powiedzieć, że goście nie tylko są chętni na coś nowego, ale też często zaskakują nas pomysłami, na które sami byśmy nie wpadli. Jak na przykład tutaj, kiedy musieliśmy odpiąć jedną ścianę, żeby wszyscy zmieścili się naraz. Albo tu, kiedy nagle do kabiny zawitała kapela góralska, czy na przykład duet wokalny z gitarą. Jak przyciągamy gości? Opracowaliśmy swoje trzy sposoby. Pierwszy sposób to instrukcja obsługi. Mówiłem o niej w poprzednim odcinku. Prowadzący wesele tłumaczy gościom, co będzie się działo i dzięki temu obywają się z pokojem wspomnień. Instrukcja jest stworzona humorystycznie. Dodatkowo para młoda, która odbiera bilet jako pierwsza, jest wzorem dla całej reszty gości, którzy następnie chętnie udają się do pokoju. Drugi sposób to bilety wstępu. Opowiadam o nich więcej w jednym z kolejnych odcinków. Teraz powiem tylko, że właściwie dzięki nim odwiedzi nas około dziewięćdziesiąt procent zaproszonych przez Was gości. Co ważne, zapraszają one również starszych, na przykład dziadków, którzy w przypadku innych atrakcji raczej nie są zainteresowani. Trzeci sposób to karty z pytaniami. Kojarzycie to uczucie stresowej kropli potu, która zjeżdża sobie po plecach, kiedy już teraz trzeba powiedzieć życzenia dla szefowej albo cokolwiek innego publicznie, bez przygotowania. No właśnie. Żeby tego uniknąć, każda para, która do nas przychodzi, losuje dla siebie pytanie z talii kart. Zamiast się stresować, wasi goście dalej są w trybie zabawy. Wspólnie ustalają, jakie są najlepsze sposoby na ciche dni, trzy cechy idealnego teścia albo czego pod żadnym pozorem nie mówić mężczyźnie. A co jeśli ktoś nie chce? Pomyśleliśmy i o tym. Specjalnie dla Was asysten- asystenci, asystenci, asystenci są rekrutowani na siłowniach i zawodach kulturystycznych. Dzięki temu mamy pewność, że są w stanie namierzyć, dopaść, a następnie zaciągnąć niechętnych do pokoju siłą. Szybko i dyskretnie. Oczywiście żartuję.
Mam nadzieję, że docenicie. To, że ktoś jest niechętny, jak najbardziej się zdarza. Goście są bardzo różni i to całkowicie normalne, że czasem ktoś nie ma ochoty. Niemniej jednak z pokoju wspomnień korzysta dużo więcej osób niż z alternatywnych rozwiązań. Skąd to wiem? Stworzyliśmy dla Was specjalny film, w którym porównujemy fotobudki i pokój wspomnień. Obejrzyjcie koniecznie. Do zobaczenia. Chcesz, żeby pokój wspomnień zjawił się również na Waszym weselu? Wypełnij formularz na naszej stronie i zarezerwuj Wasz termin, zanim zrobi to ktoś inny. Klienci rezerwują termin nawet dwa lata wcześniej.